I saw a savior, a savior come my way. I thought I'd see it in the cold light of day. But now I realize that I'm only for me.
Sergeant Rex Colt is leading the battle between good and evil.
Co by się stało, gdyby mechanikę Far Cry trzy wrzucić w szalony klimat lat osiemdziesiątych i lekkiego science fiction?
As it's never been fought before.
Ubisoft postanowił to sprawdzić i szykuje spin-off swojego hitu sprzed pół roku.
He's on a desperate mission to bring down a battalion of ruthless killer cyborgs and save the world.
Tym razem nie będziemy jednak walczyć z piratami i dziką przyrodą, a kiczowatymi żołnierzami paradującymi w strojach rodem z filmu Tron, a także dinozaurami.
Lights out.
Wszystko to opatrzone muzyką z tamtych czasów i odpowiednią przekolorowaną grafiką stylizowaną na obraz z kasety V H S.
Michael Biehn is Sergeant Rex Power Colt in this year's most thrilling, action-packed cyber adventure,
Far Cry'a na wesoło zagramy na początku majówki. Gra nie wymaga do działania podstawki, ukaże się tylko w cyfrowej dystrybucji.
Far Cry three, Blood Dragon.
The Dark Elves were born during a night filled with betrayal that began when the Elf King
Cienie Mroku, ten samodzielny dodatek do Heroes sześć, osadzony jest sto lat po wydarzeniach z szóstki i zaoferuje dwie kampanie dla dwóch frakcji, Mrocznych Elfów z Lochu i Nekromantów z Nekropolis. Twórcy dodali też nową zawartość w postaci klas, artefaktów, budynków i całych miast. Dodatek zapewni rozrywkę zarówno weteranom serii, jak i nowicjuszom, dla których będzie wprowadzeniem do świata Heroesów. Cienie Mroku pierwotnie miały pojawić się w lutym. Ubisoft zdecydował się jednak na przesunięcie daty premiery, wpisując się tym samym w majówkę.
the earth away from the light.
The quest for dominance
T H Q upadło. Na szczęście gry tworzone przez tę firmę znalazły nowych właścicieli. Mroczną strzelaninę przejęli Niemcy z Koch Media, którzy kupili markę, ale postanowili nic w niej nie zmieniać. Dostaniemy więc zgodną z wcześniejszymi zapowiedziami strzelaninę F P P. Wcielimy się w niej w młodego Artioma próbującego przeżyć w postapokaliptycznym świecie, w którym jedyne schronienie zapewniają tunele metra. Twórcy obiecują wartką akcję, jak i spokojniejsze, nawet skradankowe poziomy. Ma być też sporo straszniejszych, charakterystycznych dla horrorów momentów.
that the devastation we brought upon ourselves will eat us alive. For history will repeat itself.
Po nieudanym Body Count Codemasters wraca do tego, co umie robić najlepiej, czyli do wyścigów samochodowych. Grid dwa to kontynuacja wydanego w dwa tysiące ósmym roku Race Driver Grid, w którym na prawdziwych torach mogliśmy pościgać się licencjonowanymi furami. Kontynuacja nic w tym aspekcie nie zmienia. Znów dostaniemy pełen garaż najlepszych samochodów i malownicze trasy, w których będziemy ścigać się po tradycyjnych okrążeniach albo z punktu A do B. Ciekawiej zapowiada się tryb multiplayer, gdzie kolejne okrążenia mogą różnić się przebiegiem trasy od poprzednich. Ma to zapobiec monotonii. Model jazdy będzie połączeniem symulacji z arcade'ówką. W Grid dwa wróci też możliwość cofania czasu i ratowania się tym samym od kraks. Gra ukaże się u nas w pełnej polskiej wersji językowej. Insomniac Games postanowiło odetchnąć od Ratcheta i Clanka i stworzyć Overstrike, dynamiczną strzelaninę science fiction z przymrużeniem oka. Ciepło przyjęta przez branżowe media zapowiedź nie pokryła się jednak z testami fokusowymi, z których wyszło, że gracze oczekują bardziej poważnych produkcji. Overstrike został więc przemianowany na Fuse, a lekki humor zastąpił patos i historyjka o ratowaniu świata. Te wydawałoby się negatywne zmiany klimatu nie pociągnęły na szczęście za sobą żadnej rewolucji w rozgrywce, więc nadal będziemy mogli użyć na naszych wrogach dziesiątek wymyślnych i zarazem śmiercionośnych gadżetów.
Diggs Nightcrawler. I've got six arms, a reading habit, and a nose for trouble.
Od ostatniej premiery na Wonderbooka nasze książki mogły trochę się zakurzyć, jednak pod koniec maja nadarzy się okazja do ponownego rozłożenia ich przed telewizorem.
My old pal Humpty got himself bumped off the wall. Hump the Dump, we called him.
Sony podało datę premiery Detektywa Dixa, czyli takiego L A Noire dla najmłodszych.
He was a tough egg, hard-boiled.
W posępnym, ale jednak bajkowym klimacie będziemy tropić zbrodnie, do których nie jest potrzebne P G osiemnaście.
Somebody wanted him Now, my grammar ain't perfect, but if your book starts with murder, you need me to cross the T's and dot all the I's.
Jak na grę wykorzystującą rozszerzoną rzeczywistość przystało, Dix pozwoli wejść ze sobą w interakcję i zaoferować mechanizmy, których nie znajdziemy w tradycyjnych grach wideo.
Fiber City is in a scramble, kid, and I'm gonna need
Detektyw Dix pojawi się pod koniec maja i przemówi do nas głosem Artura Żmijewskiego.
Pictures only appear on your television.
Humpty is sunny side up, and it's my job to put him back together again.
You better not try to leave the crime scene, Gumshoe.
Techland nie przestaje eksperymentować i po skoku do współczesności w Kartelu wraca ze swoją serią na Dziki Zachód. Tym razem jednak w arcade'owym stylu. Gunslinger można najprościej opisać jako twórcze połączenie Borderlands z Bulletstorm. Jak łatwo się domyślić, głęboka historia ustąpiła miejsca akcji.
One thing's
Siląca się na fotorealizm grafika została natomiast pociągnięta lekką komiksową kreską.
myths grow higher here than a cornstalk, and legends burn out faster than a beeswax candle.
Fani pierwszych części Call of Juarez mogą podchodzić do Gunslingera z dystansem, ale warto podkreślić, że nie jest to pełnoprawna kontynuacja serii, a jedynie sprzedawany za pośrednictwem cyfrowej dystrybucji spin-off.
I've been here. My name is Silas Greaves, and this is my story.
Maj to miesiąc konwersji. Wydany na zeszłoroczną wiosnę tylko na Xboxie trzysta sześćdziesiąt F S pojawi się wreszcie na pecetach. Na konsoli sprzedał się w niemal ćwierćmilionowym nakładzie, więc można spodziewać się, że edycja komputerowa co najmniej podwoi ten wynik. siódmego maja premiera Deus Ex na Wii U.
Taking you deeper into the darkest chapter of mankind's evolution.
Konsola Nintendo doczeka się nie byle jakiej konwersji, bo interfejs gry został przemodelowany i specjalnie dostosowany do gamepada.
Experience new ways to relive Adam's journey
Jeżeli ktoś jeszcze nie miał przyjemności zapoznać się z tą cyberpunkową grą i ma przypadkiem Wii U, to może śmiało atakować.
and discover the Neural Hub, which triggers an arsenal of new gameplay possibilities with a touch of your
Posiadacze Wii U dostaną też Lego Batman dwa D C Super Heroes. Chciałoby się powiedzieć lepiej późno niż wcale, bo gra żadną nowością już nie jest. Mimo to wciąż bawi i pozwala odprężyć się przed telewizorem. Posiadacze konsol Sony będą mogli spróbować sił w psychodelicznym Hotline Miami. Rozpikselowanej krwi towarzyszy psychodeliczna muzyka elektroniczna i niebywale szybki gameplay. Brzmi niedorzecznie i niezbyt zachęcająco, ale na komputerach się sprawdziło. Teraz czas na podbój konsol, także tych przenośnych. Co wydarzyło się między czwartą i piątą częścią Resident Evil? To wiedzą tylko posiadacze trzy D S-ów, na które półtora roku temu wyszła gra Resident Evil Revelations. Niedługo grono odbiorców się poszerzy, bo Capcom przygotował reedycję H D, która pojawi się na konsolach stacjonarnych i pecetach. Na dużych ekranach trochę razi D S-owa pustka i prostota poziomów, ale niedostatki te rekompensuje klimat i fabuła. Grze o wiele bliżej do survivalowej jedynki niż do na przykład wydanej niedawno szóstki. Revelations pojawi się dwudziestego czwartego maja w wersji z polskimi napisami.